Witajcie widzowie, dzisiaj porównamy stawki na Wolcie i na Glovo. Ostatnio na Glovo jeździłem dziesiątego kwietnia, po tym jak zarobki gigantycznie spadły. Dlatego się doinformowałem od innych dostawców. I na bazie informacji, które widziałem i screenów, które też widziałem, pokażę wam, jakie zarobki są na Wolcie. Oczywiście w Szczecinie, bo to się różni od miasta. I to wszystko na zablokowanym rowerze bez manetki. Jadę właśnie z pierwszą dostawą, którą mam już w torbie, bo to jest podwójna. Wywaliło mnie na drugi koniec miasta, ale wziąłem to, ponieważ pierwsza była za dwadzieścia dwa złote, a ta jest chyba dodatkowe trzy kilometry za też około dwadzieścia ileś, ale to zobaczymy pod koniec. W trakcie tego filmu powiem wam jeszcze jedną, jedyną przewagę, jaką ma Glovo nad Woltem. Dlatego oglądajcie do końca, bo jest jedna bardzo ważna rzecz, przez którą Wolt nie dominuje aż tak bardzo Glovo. Nawet nie chodzi o questy, nie chodzi o żadne bonusy, jakieś mnożniki. Jest to zupełnie inna rzecz, więc zobaczymy, ile mi wyjdzie za tą dostawę. Nie spodziewałbym się, jakby było więcej niż dwadzieścia, bo to jest dosłownie dodatek do tamtej, której niestety nie nagrałem, ponieważ jest to drugi film, który dzisiaj nagrywam. Jak ja bardzo kocham ten przepis, że rowerzysta nie ma pierwszeństwa, jak czeka, żeby ktoś go przepuścił, ale jak się wwali komuś pod koła, to już ma pierwszeństwo. Ja, oczy- ja oczywiście zawsze czekam przed wjazdem na te pasy, na ten przejazd rowerowy, żeby się nie narazić i ktoś mnie puścił. Ale w momencie, gdy ja czekam, to nie mam pierwszeństwa i nie muszą mnie puścić. Widzę, że ta pani chyba się czuje częścią rowera, skoro idzie po drodze rowerowej zamiast po chodniku, który jest obok. Szkoda takiego psa. Jechałby jakiś rowerzysta, zapatrzyłby się i by wjechał w niego. Tak samo z dziećmi. Matki ciągają w wózkach dzieciaki na tych przejściach rowerowych, czy tam drogach rowerowych, a to dziecko nie może sobie wybrać, czy chce narazić się na szkodę w takim miejscu. Jakie piętro? No nie ma napisane oczywiście. Bo się teraz muszę domyślić, czy ja mam jechać na dwójkę, czy trójkę i chodzić po tych schodach góra-dół. Smacznego.
Pierwsza dostawa poszła bardzo łatwo i zarobek też był całkiem spory. Jednak z kolejną dostawą był całkiem spory problem.
Skoro nie mam żadnej dostawy, bardzo mnie ciekawi, gdzie prowadzi ta droga rowerowa i gdzie ona się kończy. Bo wygląda, jakby prowadziła w konkretne miejsce, chyba że zaraz już jej nie będzie. Nie, ona prowadzi do lasu. Właśnie sprawdziłem, ile dostałem za tą dostawę. Za siedem kilometrów łącznie. Na Glovo dostałbym około siedemnaście złotych lub szesnaście. Raz dostałem tam siedemnaście złotych za dziesięć kilometrów. Bez żadnej dodatkowej dostawy tam bardzo małe stawki są obecnie. Jak widziałem, trzy cztery kilometry są po dziewięć pięćdziesiąt. No to dostałem za tą pierwszą, którą tutaj dojechałem, trzydzieści złotych za siedem kilometrów, a tą poprzednią, co była kilometrowa, jeden przecinek trzy kilometra, dostałem dwanaście złotych, gdzie na Glovo byłoby to osiem złotych, bo taka jest minimalna, no. Niżej dać nie mogą u nas w Szczecinie. W innych miastach chyba mogą być niższe stawki. Pokażę wam, co się stało z moimi hamulcami. Ja przedtem tak ogólnie nie miałem, te patrzcie, jak normalnie jadę, dociskam sobie hamulec, tak wiecie, trochę, to mi przyhamowuje, normalnie mnie wyhamuje. Ale w tym rowerze nie miałem takiego czegoś jak teraz obecnie, że jak docisnę hamulec do końca, To sobie drifta walę, bo mi się spiłowały po prostu koło. Czasami się przydaje, wiecie, chcę zahamować i zmienić stronę, to hamulec i mi prawie kółko wali. No ale kurde, rower do zmiany, zdaję prawo jazdy i zmieniam na skuter lub motor, bo się nie da ostatnio. Kontrole są irytujące, ja mam niby legalny, ale boję się o mandat mimo, mimo tego, że mam legalny. Dodali hotspoty na Wolcie, jak widzicie, w Szczecinie nie ma żadnego. Dostałem właśnie take-outa, czyli największe gówno na tej aplikacji na Wolcie. Tam są sami Arabi i oni mają w dupie zasady Wolta. Oni robią dostawę dopiero jak dostawca przyjedzie, oni tego nie zrobią przed. Chociaż baterię w telefonie zaoszczędzę, bo wiem, gdzie to jest, więc jadę bez nawigacji. Bateria się trochę zryje, no wiadomo, bo górki to górki, no. Więcej watów musi wygryzać silnik, ale jak ja nie jadę dzisiaj dziewięć dziesięć godzin po ośmiu, to się nie opłaca oszczędzać tej baterii. Jak mnie irytuje, jak oni tu skracają ten zakręty, a nie widać rowerzysty, który tu wyjeżdża. Co jedziesz, a oni skracają na mordę i ci wjeżdża taki gościu. Mogliby to jakoś oznakować, bo oni myślą, że to jest jednokierunkowa i tam nic się nie wyjedzie, więc się skracają, ale nie jest tak. A oznakowane też nie jest. Właśnie mi znajomy wysłał, że za pięć kilometrów zarobił jedenaście złotych dwadzieścia siedem groszy, a napiwek dostał jedenaście złotych dziewięćdziesiąt groszy. Dostał więcej od klienta niż normalnie zarobił za dostawę. Bo się Glovo teraz tłumaczyło, że te stawki poleciały na łeb, bo kasy nie mają. Dzień dobry. Proszę. Smacznego. O, patrzcie, hotspot aktywny. Pod kaskadą, bo mało dostaw jest. Dostałem z tego take-outa za pięć kilometrów dwadzieścia cztery złote. Na Glovo tyle bym dostał za jakieś dziesięć kilometrów. Dzisiaj jak się widziałem ze znajomym, to miał jeden przecinek trzy kilometra dojazdu i trzy przecinek osiem dostawy i dostał dziewięć złotych za to. Gdzie na Wolcie dostałby tyle za sam dojazd.
Podsumowując tego Wolta, wyszło mi tam trzydzieści sześć złotych. Około godzinę, nawet mniej, bo tam są po prostu dobre stawki. Za pięć kilometrów dostałem dwadzieścia cztery złote, gdzie na Glovo dostałbym za to około dziewięć. I za dwa kilometry dostałem jedenaście czterdzieści, co jest dużą przebitką, jeśli chodzi o Glovo, bo za taką bardzo krótką dostawę tam bym dostał osiem złotych. Ale już dosyć o tym Wolcie, no bo po co mam się wypowiadać, skoro widzieliście, że są dobre zarobki, jeśli chodzi o odległość w przeliczeniu na kilometry. Dlatego teraz możecie posłuchać, co sądzę o Glovo i o tym, jakie stawki były i są i dlaczego ta aplikacja pod jednym tylko względem jest lepsza od Wolta, ale reszta wszystko się po prostu. Pora teraz na przewagę, jaką ma Glovo nad Woltem. I jest ona mianowicie prawie tylko jedna. Jeśli chodzi o Szczecin, to oczywiście dostępność zamówień. Na Glovo cały czas bez przerwy, kompletnie nie wiadomo gdzie jesteś, masz Dostawy. Cały czas jedziesz, jedziesz, jedziesz. Obecnie to dziewięć osiem złotych za pięć cztery kilometrów, bo Glovo po prostu nie ma pieniędzy. Z tego co słyszałem. Nie mają środków, więc zaczęli płacić mniej dostawcom. Dużo szybciej niż się pojawiły wakacje, bo jeszcze wakacji nie ma, a już stawki poleciały i nie wiadomo, czy na wakacje nie polecą jeszcze bardziej. Tak jak już mówiłem, to na Glovo jest cały zarobek. Cały czas masz zaro- cały czas masz dostawy, cały czas zarabiasz, zarabiasz prawie tyle samo i może mniej, ale masz pewność, że coś zarobisz. A na Wolcie możesz mieć takie coś, że trzy cztery godziny nie będziesz miał dostaw, bo to zależy. Najczęściej na weekendy jest bardzo dużo. W ciągu tygodnia może ci się trafić dzień, gdzie prawie w ogóle nie ma, gdzie ja tak czasami mam, że wychodzę sobie, idę godzinę, zrobię jedną dostawę, czekam półtora godziny, nic nie ma i już mi się odechciewa. Dlatego to jest jedyna przewaga, jaką Glovo ma nad Woltem w tym, w tym momencie, ale to się raczej zmieni, bo skoro nie ma dostawców, to aplikacja będzie miała coraz większe problemy. Mogą uciąć na przykład zniżki, więc ludzie się przerzucą na inne aplikacje. Tak jak dostawcy już w tym momencie robią, tylko na Wolta się nikt nie może dostać, bo rekrutacja będzie otwarta we wrześniu, z czego się cieszę, bo wiadomo, czym więcej dostawców, tym większa konkurencja i mniej dostawców. A jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Bo o stawkach na Glovo jeszcze bardziej nie muszę się wypowiadać, chyba każdy wie, że jest tragicznie. Minimalna to jest chyba osiem złotych, a przeważnie daje dziewięć pięćdziesiąt za trzy cztery kilometry. Z tego co widziałem na różnych screenach ludzi, z tego co widziałem, jak odpaliłem aplikację na dosłownie piętnaście minut, włączyłem sobie aktywność, była taka opcja. Pierwsza dostawa, jaką dostałem, to było za dziewięć pięćdziesiąt, cztery i pół kilometra dostawy i jeden przecinek trzy kilometra dojazdu, więc w tamtym momencie anulowałem tą dostawę i wyłączyłem całkowicie aktywność, odinstalowałem aplikację i mam te Glovo jak na razie gdzieś. Może kiedyś wrócę, bo jest to mocna marka, jeśli chodzi o YouTube'a, a jeśli chodzi o pracę, to nigdy tam nie chcę wracać, nie ma tam potencjału na dobry zarobek. Przed nową aplikacją wychodziło mi ciągle pięćdziesiąt na godzinę, czterdzieści, bo były po prostu duże stawki, dużo podwójnych, dużo się po prostu działo, a teraz jeździ się normalnie za grosze. Glovo to jest teraz charytatywna rozrywka dla nóg, żeby sobie poćwiczyć, chyba że ktoś ma elektryka, to już nie. Więcej już nie mam nic do powiedzenia o tym Glovo, bo nawet nie ma sensu. Zobaczcie sobie ostatni film na kanale.